Przypomnijmy, że jesteśmy w tej drodze Wielkiego Postu i jednym z elementów, który pogłębiamy w tym czasie, to duchowość naszego chrztu. I wysłuchaliśmy dzisiaj dłuższej trochę Ewangelii, dłuższej wersji z Ewangelii Świętego Jana, która była używana jako taka katecheza chrzcielna. Tydzień temu mówiliśmy, że nawet były wątpliwości, bo tydzień temu też była to katecheza chrzcielna, używana w pierwszych wspólnotach chrześcijańskich, prawdopodobnie gdzieś pod koniec I wieku, kiedy ta Ewangelia Świętego Jana powstawała. Mówiliśmy, że nawet jeśli chodzi o to spotkanie Jezusa z Samarytanką, które w zeszłym tygodniu czytaliśmy, że są wątpliwości, czy ono się rzeczywiście odbyło. Dzisiaj nie mamy takich wątpliwości, ponieważ pozostali ewangeliści też piszą o tym, że Jezus uzdrowił niewidomego, robiąc błoto ze śliny i z ziemi. Natomiast mamy dużo więcej tutaj komentarzy, które dołożył święty Jan Ewangelista do tego zdarzenia, aby posłużyć się tym zdarzeniem i wykorzystać je w takim nauczaniu katechumenów. Różnie to bywało w tamtych czasach, albo była to katecheza przed chrztem, albo też dość często po chrzcie wyjaśniano sens głęboki przyjętego chrztu. Jakie elementy w tych dzisiejszych czytaniach, bo we wszystkich je znajdziemy, związane są ze chrztem? Tak najbardziej dosłownie jest ten element wody. Tak? Jezus po uzdrowieniu niewidomego, czy w trakcie procesu jego uzdrawiania, mówi mu: idź i obmyj się w sadzawce, która nazywa się Siloam. To słowo Siloam znaczy posłany. A więc mamy element obmycia. I nam to najbardziej się kojarzy, jest to związane ze chrztem, bo chrzest obmywa. Głębszy sens tego wyrażenia jest prawdopodobnie taki, że posłany to jest Jezus Chrystus. I ten, kto się obmywa w wodzie, która nazywa się posłany, obmywa się w Chrystusie. Zanurza się w Chrystusie, zanurza się w Jego człowieczeństwie, które uzdrawia, w Jego bóstwie, które uzdrawia, zanurza się w duchu, który przychodzi. Więc to jest to zanurzenie w wodzie, która symbolizuje tutaj także Chrystusa posłanego do nas, aby nas zbawić. Ale są też inne elementy oprócz wody, bo w czasie chrztu, również współcześnie w obrzędzie chrzcielnym, jest na przykład element namaszczenia, namaszczenia świętym olejem, olejem, który nazywamy krzyżmem.
I tutaj też mamy w tych dzisiejszych tekstach namaszczenie. W samej Ewangelii ono jest trochę ukryte. Wtedy, kiedy Jezus nałożył błoto ze śliny i z ziemi, nałożył je na oczy niewidomego, to słowo nałożył w oryginale greckim, w którym jest ta Ewangelia napisana, to słowo znaczy przede wszystkim namaścił. Pewnie od gestu, jaki Jezus wykonał. Tak? Tak jakby nakładał lekarstwo, namaścił. I stąd też chrześcijanie używali tej Ewangelii, bo w czasie obrzędu chrztu jest namaszczenie. Ono oznacza przyniesienie zdrowia, między innymi. Olej, którym się namaszcza, jest olejem, który ma przynieść zdrowie, siłę, w tym sensie przywrócić siłę, przywrócić zdrowie. Mamy też inne oleje, oprócz oleju, który używany jest w czasie chrztu i w czasie bierzmowania, to jest krzyżmo, mamy na przykład olej chorych, po to, aby tym olejem namaścić ich ciało, by im przywrócić siłę, przywrócić zdrowie. A więc ten element namaszczenia też chrześcijanie wykorzystywali, wydobyli z tego tekstu i używali tego tekstu, mówiąc o tym, że ten, kto był ochrzczony, kiedy ta katecheza była na przykład po chrzcie, był taki zwyczaj, może nie pod koniec I wieku, o tym nie mamy takich świadectw, ale przynajmniej 2-3 wieki później, że przez cały tydzień po chrzcie, jeśli na przykład chrzest odbywał się w noc zmartwychwstania, tak jak my świętujemy taką szczególną liturgię z soboty na niedzielę, z Wielkiej Soboty na niedzielę Zmartwychwstania. Jest to noc już zmartwychwstania, jest to liturgia paschalna, liturgia zmartwychwstania. I w tej liturgii jest taki zwyczaj, że jest to szczególny dzień w ciągu roku, kiedy chrztów szczególnie się udziela i potem przez cały tydzień, który my dzisiaj nazywamy często Białym Tygodniem i starożytność też tak nazywała, czyli ci, którzy przyjęli chrzest w białych szatach, przychodzili na kolejne katechezy, wyjaśnienia. I wyjaśniano im, czego doświadczyli, że Chrystus namaścił was świętym olejem, zostaliście namaszczeni, przeżyliście to przed chwilą, dzień wcześniej, dwa dni temu i tak dalej. I to oznacza, że Bóg wam przywraca siłę, Bóg wam daje siłę do życia, Bóg wam nałożył taką specjalną maść, która ma was uzdrawiać. To jest też ciekawe, że wiemy, że ślina rozpoczyna w ogóle proces trawienia. Tak? Że jak ktoś szybko połyka jedzenie, to gorzej trawi. Bo coś takiego jest w składzie śliny, że zaczyna już, przygotowuje proces trawienia, czyli przyswojenia także pokarmu przez nasze ciało. I Jezus czyni taką specjalną substancję, miksturę, którą nakłada na oczy, aby to błoto z jego śliną strawiły ciemności tego niewidomego od urodzenia. To jest ciekawy ten dotyk i ciekawe to uzdrowienie, które przychodzi przez maść, przez namaszczenie.
Ale mamy namaszczenie także w pierwszym czytaniu. Wydawałoby się, że niezwiązane, tak? Zupełnie inna historia, wybór Dawida, którego Pan Bóg przeznaczył na nowego króla dla Izraela. Ale właśnie to przeznaczenie odbywa się w takim obrzędzie namaszczenia. A towarzyszy temu w ogóle całe to zamieszanie, że prorok Samuel, który miał wybrać spośród synów Jessego, to się dzieje zresztą w Betlejem, Betlejemita, czyli w Betlejem, Jesse Betlejemita, ojciec Dawida, przywołał swoich synów, wszystkich takich tych dorodnych, silnych i jednego zabrakło. I mamy to takie piękne tutaj nauczanie, że Pan Bóg patrzy inaczej niż człowiek, bo Samuelowi się wydawało, że najlepszym królem będzie to ktoś, kto jest postawny, silny, bo będzie poważany, będzie miał siłę poprowadzić wojny, w imieniu całego ludu będzie miał siłę być autorytetem, a Pan Bóg patrzy inaczej. Mówi do Samuela, to wszyscy ci synowie to nie ci, o których mi chodzi. Gdzie jest ten jeszcze jeden? I kiedy przyprowadzają wreszcie Dawida, zostaje on namaszczony. Możemy z tego wydobyć coś dla siebie, że Pan Bóg zauważa każdego z nas, że do chrztu zostaliśmy wybrani, zauważeni. Bogu dziękować za naszych rodziców czy inne osoby, które nam pomogły, przyprowadziły nas do chrztu, nas zauważyły i przyprowadziły do Boga. I każdy z nas jest w taki sposób zauważony przez Pana Boga, wybrany. Pan Bóg patrzy na nas i nas widzi. To ważne, abyśmy dawali sobie też nawzajem takie doświadczenie: widzę Cię, jestem uważny na to, że istniejesz. Jesteś ważny dla mnie, więc jestem uważny. Dla Pana Boga jesteśmy ważni i warto tak sobie czasami pomyśleć, że zostaliśmy wybrani i zauważeni. Pan Bóg nas widzi. Często mówimy tak, Pan Bóg Cię widzi, uważaj, co robisz. Natomiast jeśli patrzy Pan Bóg przez oczy miłości, to ten wzrok nie jest wzrokiem śledzącym, kontrolującym, potępiającym. Jest wzrokiem wybrania. Pan Bóg jest bardzo uważny, bo jesteśmy dla Niego ważni. Kiedyś jedna moja znajoma mówiła o takim zdarzeniu ze swoją córeczką. Znajoma była wtedy w kuchni, zajmowała się różnymi rzeczami kuchennymi, a ta córeczka coś jej tam opowiadała. Ta moja znajoma mówiła tak, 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 jakoś tak przytakiwała, że ją słyszy. Ale tej małej to nie wystarczyło. W pewnym momencie mówi, mamo, ale ty patrz na mnie. To jest tak ważne, aby zauważyć, czuć się zauważonym. Myślę, że to możemy naśladować Pana Boga i dawać sobie taką uważność, zauważać siebie nawzajem. Nie przypatrywać się, nie gapić się, nie patrzeć wzrokiem kontrolującym czy potępiającym, tylko zauważać.
Dawać sobie to doświadczenie. I ostatni element, który jest też ważny i centralny w tych czytaniach dzisiejszych związanych ze chrztem, to światło. Chrzest nazywano oświeceniem w tamtych starożytnych czasach. Dzisiaj oświecenie nam się bardziej kojarzy z jakoś tak z filozofiami czy religiami wschodu, jakimiś doświadczeniami medytacji. Chrześcijanie nie w tym sensie używali dużo wcześniej niż to nasze współczesne skojarzenia słowa oświecenie, bo Chrystus jest światłem, więc ten, kto jest ochrzczony, zanurzony w Chrystusie, jest zanurzony w świetle, jest oświecony, oświetlony. Chrzest nazywano oświeceniem, oświetleniem. Dzisiaj nam najpiękniej mówi o tym święty Paweł. Oczywiście cała Ewangelia jest o przywróceniu wzroku, aby widzieć światło, widzieć Chrystusa i poznawać Chrystusa coraz bardziej. Święty Paweł mówi nam pięknie, że niegdyś byliście ciemnością, ale teraz jesteście światłością w Panu. Ponieważ Jezus zwyciężył ciemności, ciemności grzechu, to my nie musimy się bać ciemności i możemy wpuścić światło we wszystkie ciemności, bo to, co jest jawne, staje się światłem. Wszystko, co staje się jawne, jest światłem. I to nas zaprasza do takiej przejrzystości przed Panem Bogiem, do takiej prawdy o naszych sercach, do której możemy się przyznawać, którą możemy otwierać przed Bogiem bez lęku. Światło Boże, światło Chrystusa jest światłem kojącym, jest światłem kochającym, jest światłem uzdrawiającym, światłem przyjaznym. W tym świetle nie ma potępienia. W tym świetle jest współczucie, zrozumienie głębokie naszej sytuacji, także tej grzesznej, słabej, głębokie zrozumienie naszej kondycji ludzkiej. Jezus jako człowiek zna nas od środka naszego człowieczeństwa. W tym świetle nie ma odrzucenia. Jest zauważenie, wybranie, oświetlenie takie, aby głęboko zrozumieć, co się dzieje w naszych sercach. I to kolejna zachęta dla naszego odnawiania łaski chrztu i pogłębiania rozumienia chrztu w tym Wielkim Poście, aby nie bać się światła i też w związku z tym nie bać się ciemności. To jest często w naszej literaturze też chrześcijańskiej, w różnych pieśniach taka walka światła i z ciemnością. I więc z tym chcemy tylko światła i boimy się ciemności. Jezus wszedł w ciemności i tam zapalił światło. Więc my też możemy się nie bać, tylko wpuścić Jezusa do naszego wnętrza, do naszego serca i pozwolić Mu wszystko zobaczyć. I pozwolić, aby to światło powoli, powoli nas oswajało, uzdrawiało, strawiło nasze ciemności.
Dzisiaj przyjmiemy na mszy świętej Komunię Świętą. Będziemy ją trawić, będziemy ten chleb trawić i będziemy przyjmować, bo on się będzie wbudowywać w nasze ciało, te elementy tego pokarmu i będzie przenikać całą naszą osobę. I tak możemy wyobrazić sobie światło Chrystusa, które będzie chciało przetrawić nasze ciemności, nasz wstyd, nasze unikanie odpowiedzialności, nasze grzechy, nasze różne historie zranione, naszą pamięć bolesną, najróżniejsze rzeczy naszego wnętrza. Światło przyjaźnie i stopniowo, jak lekarstwo, które Jezus nałożył na oczy niewidomego, strawi to, co ciemne i przemieni to w światło. Pozwólmy zatem, podsumowując, Panu Bogu się zauważać, widzieć, odpocząć bezpiecznie pod Jego wzrokiem i dzielmy się potem takim bezpiecznym patrzeniem, zauważaniem na innych i pozwólmy światłu Bożemu przenikać wszystkie nasze ciemności, aby nas przemieniało, uzdrawiało, nawracało. I sami też bądźmy takim światłem pomagającym innym. Będziemy coś o innych myśleć, czy innym coś mówić, coś, czego oni może nie widzą sami z siebie. Niech to będzie oświetlanie, oświecanie przyjazne, kochające. Weźmy to z łaski chrztu, którą otrzymaliśmy, którą nosimy w naszych sercach, która się ciągle rozwija. Weźmy to na siebie dzisiaj. Amen.